Hej, hej, vlogmas. Dzisiaj wstajemy, jak za oknem jeszcze ciemno, jest 6:30. Ja mam uczelnię na 8, więc musimy się zbierać. Ale jeszcze chyba otworzymy kalendarz, co?
Tak.
Dzisiaj w kalendarzu, jakbym oglądała Marvela, to może bym wiedziała, ale niestety moje dziecko obejrzało więcej filmów Marvela niż ja. <laughs> Taka pani.
Tak. Nie wiem, to jest za...
Złożymy, może się dowiemy.
Tak.
Sprawdzone w internecie jest to Czarna Wdowa. Pokaż panią.
Tylko muszę jeszcze ją zrobić przecież.
A, dobra. To jak zrobisz, to pokażesz?
Tak. Jest tu. To. O, patrz, jaka fajna. Teraz jest fajna. Tylko muszę sobie poprawić trochę.
Piękno. Okay, people who looks like this also look like this. <laughs> Mam ostatnio mega słaby czas, staram się, wiecie, udawać, że wszystko okej, ale no czuję się mega słabo, natomiast teraz płaczę dlatego, że mam takich cudownych znajomych i tak się cieszę, że poznałam osoby, do których zawsze mogę się zwrócić o pomoc. I to jest powód moich łez, że są tacy dobrzy ludzie na świecie. I że chciałabym też zawsze być takim wsparciem dla nich. A teraz idę się ogarnąć, bo wróciłam z uczelni i zaraz muszę lecieć po Rosiula. Dawaj, Roch! Chodź, baby! Przygotowałam ci krzesło. Pokaż, co tam masz.
Mamo, te takie zdjęcia. Jak wylejemy tam wodę, to wtedy już. Okej, daj mama, daj mama, daj mama.
No ale to czekaj, to trzeba trochę, wiesz, wciągnąć słomką i wtedy tam wlać. Tak wiesz. Wciągnij, ale nie pij i trzymaj to powietrze zanim tutaj.
Wiesz, o co chodzi?
Nie dam rady.
Musisz tak...
Fu.
Dobra, powiedzmy, że jest git, ale wszystko wlatuje wodą, dołem.
Teraz musimy włożyć kartkę, namoczyć ją, wyjąć i tam będzie taki obrazek. Musimy jeszcze raz, musimy jeszcze raz, jeszcze raz.
Czekaj. Róbmy tak, no i teraz. Nie, słabe.
Ej, patrz, prawie się udało, jeszcze raz. Jeszcze jeden raz. Ostatni raz. Prawie, jeszcze trochę. Ty patrz, jak to wygląda. Patrz, mama, patrz, już zrobione. Zrobione.
Mhm.
Ale to trzeba trochę wysuszyć.
No powiem Ci szczerze, nie jestem przekonana.
Fajna zabawka, prawda? Fajna.
Powiem wam, że mam dzisiaj emocjonalny roller coaster. <laughs> Roszek już poszedł spać i ja idę dołączyć do niego. Widzimy się jutro. Jestem mega zmęczona, jest 23:30. Poszłam po bułki i nie wzięłam telefonu. Czyli najważniejszej rzeczy, bo <laughs> telefonem muszę zapłacić. A tak swoją drogą, <clears throat> to pewnie zapytacie, gdzie jest Roszek. I Roszek dzisiaj rano, jak wstał, to po prostu płakał z bólu, że go tak kolana bolą. Ogólnie teraz bardzo szybko rośnie i no niestety tak się zdarzyło, że najprawdopodobniej będzie wysoki po mnie. I mój brat też na przykład miał tak, że go bardzo bolały nogi, jak rósł. U nas wszyscy są wysocy, więc wszyscy mają ten problem, że jako dzieci kości rosną szybciej niż mięśnie i po prostu no, jest to dość bolesne, jak się te nogi rozciągają. Więc Roch dzisiaj w przedszkolu nie poszedł, pojechał do moich rodziców, ponieważ ja zaraz mam uczelnię, więc no, tak jak przed chwilą mogliście zobaczyć, byłam po bułki. Zjadłam sobie śniadanko, montuję tego vlogmasa i jadę na uczelnię. Generalnie moja mama poprosiła ją, żeby przyjechała rano, bo stwierdziłam, że może ona go podwiezie do przedszkola i jak mu posmaruje te kolana, to będzie lepiej, ale no niestety powiedziała, że wychodząc, on nie mógł wyjść z auta, więc no nie jest w stanie stać na nogach, bo po prostu sprawia mu to straszny ból. Ja jadę na uczelnię, dobrze, że moi rodzice pracują z domu i <laughs> zawsze mogę skorzystać z ich pomocy, więc właśnie dzisiaj Roszek jest u nich, jadę na uczelnię i po uczelni dobrze, że mam znajomego, który mieszka niedaleko moich rodziców, się z nim zabiorę po prostu i no, spędzimy dzisiaj dzień u moich rodziców.
Bo i tak jutro mamy koło nich, moja mama ten mi wysłała, że tam otworzyli wrotkarnię i są jakieś zajęcia świąteczne w sobotę, a że jutro jest już sobota, bo już mamy 8 grudnia, to co? To właśnie i tak miałam jechać do rodziców. No i po prostu się spakuję i pojedziemy szybciej, jeśli Roszek już tam jest. A wczoraj vloga nie było, bo wczoraj czułam się słabo, a jak Roszek już wrócił, to chciałam spędzić czas po prostu z nim. Więc będzie vlog po prostu z 2 dni. Plus prezent dla Was, o którym powiem później, bo może zdąży przyjść reszta rzeczy. Myślałam, że przyjdzie, szczerze mówiąc, 6 i chciałam 6 na Mikołajki Wam powiedzieć. No ale jak już mówiłam, jak co roku coś muszę Wam rozdać z okazji tych świąt. Więc jeszcze nie wiem, w jaki sposób będę to w tym roku losować, ale już mam zamówione rzeczy i idą od paru dni. Więc tak, dam Wam znać, myślę, wieczorem. Zanim wyjdę, to się nawet zdążyłam dzisiaj pomalować, tak więc tak się prezentuje mój taki dzienny, lekki makijaż ostatnio i lecę na uczelnię. Hej, hej, witam Was w mojej małej, co prawda, przestrzeni, ale to jest takie biuro, w którym aktualnie pracuję. Co prawda nie ma tu jeszcze lampy, więc jest tak dość żółto, ale będzie jeszcze lampa, muszę ją przywieźć, bo jutro mamy dziarka. Mamy, no ja mam, ale myślę, że będziecie ze mną. I pokażę Wam, co dostałam od Mikołaja. Proszę bardzo, Mikołaj w postaci moich <laughs> rodziców sprezentował mi mój wymarzony po prostu taki stolik z półkami. No, marzył mi się od jakiegoś już czasu, więc przełożyłam sobie właśnie wszystkie rzeczy, bo dzisiaj okazało się, że mi go tutaj przywieźli i mój tata go nawet złożył, więc proszę bardzo, taki. I najfajniejsze jest to, że jeździ, więc wiecie, nie ma takiego problemu, że nie wiem, no mogę wszędzie kogoś posadzić, położyć i nim przejechać. Wcześniej to był taki stolik zwykły, ale to jest super, tym bardziej, że zajmuje mniej miejsca, bo ten stolik był tutaj na całą długość. Stolika już nie ma, <laughs> jest to i po prostu jest to najlepszy prezent, jaki dostałam. Tak się mega z tego cieszę. Bardzo chciałam sobie to kupić, ale stacjonarnie nie było dostępne, więc pewnie moja mama, jak usłyszała, to zamówiła i bardzo dziękuję, bardzo się cieszę. A no, tutaj jest leżanka, która była już ze mną w Gdyni, ją kupiłam chyba. Tam mam jakieś takie te rzeczy. Tu jest taki parawan, bo z tyłu jest szafa i ten parawan ją zasłania w razie jakby, nie wiem, ktoś Chciał się zasłonić, bo będzie robił jakiś taki bardziej intymny tatuaż, to też można się zasłonić i jest takie małe na razie lusterko. Natomiast jest jeszcze lustro z mojego mieszkania poprzedniego. Takie, tylko nie wiem, jak je powiesić, więc na razie jest schowane z tyłu, ale w razie czego też w nim można się przejrzeć, plus no oczywiście mam łazienkę, więc, znaczy mam, no jest naprzeciwko, bo tutaj są drzwi wejściowe, tutaj uwaga, fancy Dyson. <laughs> No i tu jest lusterko, tu mam drukarkę, biurko i to jest słupek też z mojego starego mieszkania, możecie go kojarzyć z łazienki. I no tutaj są takie jakieś, wiecie, papiernicze pierdoły, ale to jeszcze będę ogarniać, bo dopiero przyjechałam i odkurzyłam. No i teraz jeszcze sobie tutaj poogarniam. No i tak się to prezentuje, mega się jaram, chciałam wam bardzo pokazać. W ogóle to są też krzesła z mojego starego mieszkania, które przywiozłam, ponieważ jutro przychodzą trzy osoby na raz, w sensie przychodzą dwie osoby na dziarę i zapytały, czy mogą wziąć osobę towarzyszącą. Powiedziałam, że średnio z miejscem, ale ogarniemy, więc jedna osoba będzie leżeć, ja będę tutaj, no ja mam takie krzesło, takie niby lepszejsze, ale nie wiem. No ono jest jakby do biurka normalnie, no plus te dwa właśnie dodatkowo wzięłam, żeby wszyscy byli zadowoleni. I mam nadzieję, że tak będzie, bo pierwszy raz od bardzo dawna jakby przyjmuję osobę z taką z zewnątrz, która będzie pierwszy raz i nie wie, jak było wcześniej, więc mam nadzieję, że stwierdzą, że jest spoko. A jak będą przychodzić osoby, które już u mnie były, to mam nadzieję, że w ogóle będą excited, że wiecie, jest teraz nowe miejsce, bo ja się bardzo ekscytuję i bardzo mi się to podoba. Co prawda jeszcze chciałabym jakoś wywalić tą szafę, tylko nie wiem gdzie i jak, bo ona jakby już tu była i jest podobno mega ciężka, a ja jej do siebie no nie wezmę, ale chciałabym, żeby tam stała jakaś roślinka na przykład koło tego parawanu, żeby było tak bardziej przytulnie. No ale to jeszcze zobaczymy w trakcie, dopiero się rozkręcam, ale i tak się mega cieszę.